Zagramy ostatni numer pod tytułem Dom z zapałek. Już jakiś czas, o, nie mówię nie, nie mówię tak. Przydarzasz się i jak włos opadasz mi na twarz. Jestem zbyt maleńki ptak, jak wiatr mnie niesiesz dokąd chcesz. Co to za stan? O, wiruję tu, wiruję tam. Na zwykłym tle, o, zbyt immanentny mamy kształt. Wokół przeźroczystych ram twojej sylwetki biegam wstecz. Ja, ale nie, spotykanie jest mi bardziej niż doskonale. Zawijam się na twój palec, budujemy dom, dom zapałek. Ja, ale nie, spotykanie jest mi bardziej niż doskonale. Zawijam się na twój palec, budujemy dom, dom zapałek. Już jakiś czas, o, nie mówisz ty, nie mówię ja. Co w środku śpi i jakże głęboko sięga dna. Coraz gęstszy rośnie las tysiącem jednakowych wyjść. Ja, ale nie, spotykanie jest mi bardziej niż doskonale. Zawijam się na twój palec, budujemy dom, dom zapałek. Ja, ale nie, spotykanie jest mi bardziej niż doskonale. Zawijam się na twój palec, budujemy dom, dom zapałek. Dom zapałek.
Dom zapałek. Dom zapałek.
Pięknie, drodzy Państwo, mam nadzieję, że wszyscy zapamiętali tę nazwę. BlackJob z Krakowa. Tym razem w Bolesławcu. Ale nie, nie wiem, czy Państwo zauważyli, w repertuarze pojawiła się taka piosenka, która myślę w jakiś pośredni sposób także wiąże się z Bolesławcem i festiwalem.
Eh, nevím, jestli jste si všimli, ale v repertoáru této kapely se objevila jedna písnička, která eh, trošku možná souvisí i s Boleslavcem a s festivalem.
Dlatego, że ten hit właściwie, przebój grupy Breakout, który wyśpiewała Mira Kubasińska, niezwykła postać w historii polskiego bluesa, zwłaszcza lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, później zresztą też aktywnie śpiewająca, wyśpiewała ten przebój, pojawił się swego czasu też teledysk, a poza tym Tadeusz Nalepa, założyciel zespołu, przecież był w początkach istnienia festiwalu również gościem w Bolesławcu.
Protože ten cover, který jste mohli uh, slyšet od kapely Blackout, který kdysi zaspívala uh, Míra Kubašińská, velká hvězda šedesátých, sedmdesátých let, a Tadeusz Nalepa, zakladatel této kapely, taky začínal, hrál v Boleslavci na festivalu.
A co do innych gwiazd polskiego bluesa, to pamiętajmy, że również podczas no, tej prawie trzydziestoletniej już historii samego festiwalu na tej scenie pojawił się zespół Cree, a wcześniej przecież Ryszard Riedel, pięknie grający bluesa i zapamiętany przez pokolenia. Ryszard Riedel.
No a když už se bavíme o dějinách, tak další v Polsku velmi známé jméno, které se tady objevilo za těch třicet let existence toho to festivalu, Ryszard Riedel.
No a teraz następna pozycja w naszym konkursowym programie.